Jodełka francuska. Od momentu pojawienia się wersji gresowej na rynku stała się modelem bardzo modnym i popularnym. A co ciekawe, dzięki walorom użytkowym gresu także przy aranżacji łazienek. Sama jodełka francuska, znana także jako chevron, to wzór klasyczny, ale przede wszystkim ponadczasowy. Znana już od lat w formie parkietu z naturalnego drewna. W wersji gresowej jest niezwykle funkcjonalna i łatwa w utrzymaniu, ale przede wszystkim będzie cieszyła oko przez długie lata. Tworzy piękne, harmonijne powierzchnie, zarówno w salonach, kuchniach, jak i w holach. Zapraszam na krótki przegląd dostępnych jodełek francuskich. Na początek chevron Yosemite Beige. To płytka o przyjemnej, stonowanej barwie i niedużym formacie czterdzieści na osiem. Dzięki temu idealnie nadaje się do wydzielania stref mokrych w łazience, do dekorowania mniejszych powierzchni, do dekorowania eksponowanych miejsc, takich jak ściany za lustrem bądź umywalką, a także stref mokrych, takich jak okolice wanny czy nawet sam prysznic. A przy zastosowaniu tego modelu płytek na dużej powierzchni uzyskamy efekt pięknego jodełkowego parkietu. Chevron Vintage Door to płytki, o których można powiedzieć, że mają duszę, ponieważ jest to model z efektem postarzania. Jego format to czterdzieści pięć na siedem i pół centymetra. Chevron Sajonia oraz widoczny tutaj Amber to już płytki o znacznie większych formatach oraz rektyfikowanym długim brzegu. Ze względu na te parametry zarówno Sajonia, jak i Amber są najczęstszym wyborem na duże powierzchnie, takie jak przedpokoje, salony czy podłogi w całych domach bądź mieszkaniach. Nic nie stoi jednak na przeszkodzie, aby dekorować nimi ściany i podłogi także w łazienkach. Amber ma zdecydowanie cieplejsze wybarwienie oraz bardziej jednolitą teksturę bez wyraźnie zarysowanych sęków. W przeciwieństwie do Sajoni, gdzie sęki są wyraźne, barwa jest bardziej stonowana, a cała płytka ma charakter bardziej rustykalny.
Ciekawą opcją, na którą decyduje się duża część klientów, są jodełki francuskie zintegrowane na gresie wielkoformatowym sto dwadzieścia na sześćdziesiąt. Takie rozwiązanie pozwala zdecydowanie skrócić czas montażu oraz ogranicza ilość fug pomiędzy płytkami. W naszej ofercie znajdziecie dwie tego typu kolekcje. Jest to widoczne Ebony oraz nowość o nazwie Gironde. Na koniec nowość. Piękny wielkoformatowy chevron w rozmiarze X L. Jest to płytka, której bok ma aż osiemdziesiąt pięć centymetrów i z tego względu polecam ją jedynie na duże powierzchnie. Cała prezentowana seria dostępna jest w naszym sklepie internetowym w w w kropka kaflando kropka p l. Jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości odnośnie koloru bądź powierzchni płytek, polecam zamawianie próbek dostępnych przy każdym z produktów.